Dobra. Arek, wybierz Adameczkowi jego pozycję.
Adameczku. Aha. <laughs> Pójdźże we dżunglę.
No. Dobra.
Dobrze.
Adameczek wybiera mi.
Mm, Dev, pójdziesz na topa.
Dobra. Ja wybieram Misi. Eee, Misi pójdzie jako A D carry.
Uuu. Szoki, szoki.
No i co zostało mid, tak?
Idziesz na mida. <laughs>
Nie, proszę.
Dobra, dobra, teraz Szoki wybiera czempiona na Misi.
Ludzie.
Wybierz jej czempiona. Jako A D C, nie? Możesz wybrać Ankę, możesz wybrać inne takie, także spokojnie.
Jolo, dawaj, dam radę.
A.
Ej, szybko, bo nie mamy czasu, jest trzydzieści sekund.
Faktycznie, jest ruchy.
Kurde, spokojnie.
Dawaj.
Pójdziesz T F-em, bo tak.
T F M, dobra, bierz T F.
Nie ma tefa.
Dalej, to jeszcze coś innego.
O, pójdziesz... O, kurczę.
Szybciej.
No, Bardem pójdziesz.
Bardem?
Tak.
Tak.
Nie ma barda.
Boże.
Tak, to nie ma...
Nie ma czasu.
Dobra, pre...
Pójdziesz na mi.
Na mnie nie ma.
Kurwa, dobra.
Y, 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 Ash.
Będzie random.
Masz Asha tam.
Dobra, Asze, teraz dalej. B. Dobra, wszyscy klikają na random, pierdolę to.
Idziesz diamem.
Ej, my to powinniśmy przed meczem zrobić chyba, co?
Co? Pójdę Braumem na mi.
Bierzemy all random.
Dobra, nie, jeszcze raz, jeszcze raz. Niech mnie wywali, niech mnie wywali.
Fuck.
Niech mnie wywali, pierdolę to. Dobra. Uznajmy, że to było po prostu źle przemyślane, okej?
Oj kurczę, ja nie wiem, o jaki item
Okej.
Jezu.
wam chodzi.
Robimy sobie krzywdę wzajemnie, to jest brutalne.
Ej, przecież, przecież ci powiedziałem, Guinsoo Rage Bait, czego ty więcej potrzebujesz? Oddaję ci atak damage i daję ci A P i robisz go z żółtej rózgi. Także weźmiesz sobie żółtą rózgę i tam znajdziesz go.
Mm.
Ble.
Ktoś już zagrzał skosik.
Jezu, ja z tego zrobię taki, zrobię z tego taką nutę, że się posrasz.
Oh my gosh. It's D double. O type swerve on production. It's street fighting time.
Round one, fight!
If it's me, you're madder. You get a scar on your chest like Saga. Street fighting, that's what I'm bad at. My thing's working.
Perfect.
I come through with the beat up under. Give man a hundred slaps like Yonder. Give me the mic and let me ride the rhythm, cause I spit the fire just like Dhalsim.
O, nice.
Co? Naprawdę?
Wow.
Brawo.
Jak?
Co ty masz tutaj?
Hehe. Hehe.
Jak do tego doszło?
Hehe.
O Jezu, ma drugi level! Oddaję first blooda? Nie.
Ja mówię, co ty pierdolisz? Ta suka cię jebie na kasę. On wstał, stary wstał i mówi, co ty kurwa gnoju? I łapę do mnie wystawiał, chciał mi liścia wyjebać. A ja go na pizdę fast attack, bomba w oko kurwa, na brzuch. Oddechu nie mógł złapać. Sweter miał na sobie, na łeb mu sweter założyłem, bomby od dołu mu walę na nos. Wujaszek na rozdziela. Ja miałem tą koszulę, co na dziwkach byłem z guzikami. I tak mnie szarpał, że mi wszystkie guziki z koszuli wypadły. Ale najebałem go.
Jedu takhle tábořit Škodou sto na Oravu, spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z bažin, žere hlavně Pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin z bažin, močálem se plíží, Jožin z bažin, k vesnici se blíží, Jožin z bažin, už si zuby brousí, Jožin z bažin, kouše sa jerdousí, na Jožina z bažin, koho by to napadlo, platí jen a pouze práškovací letadlo.
I'd rather have one night than nothing forever. Yeah, it would be alright with me. It's now or never.